Dziś Katowice. Jest tutaj zorganizowany protest, widzę, że przez Konfederację, odnośnie tego, żeby nie powstawały, przynajmniej na Śląsku, żeby nie powstało Centrum Integracji Cudzoziemców. Widzicie, można przyjść i zgłosić sprzeciw. Możecie mi powiedzieć, dlaczego są te listy? Po co?
To są listy, to jest petycja do spraw sprzeciwu do powstania Centrum Integracji Uchodźców. Tu jest, tu jest do Katowic, tu jest z całego Śląska.
Aha.
Mieszkańcy się podpisują. Nie chcemy po prostu rozlokowania tutaj siedem tysięcy, siedem tysięcy imigrantów, których nie chcieli Niemcy i chcą nam, nam tu ich po prostu przysłać. Ludzi, którzy będą sprawiać kłopoty.
Tak. Mhm.
Jako mieszkańcy po prostu jesteśmy zaniepokojeni, tak, że sceny z Francji, czy z Włoch, czy z Hiszpanii, czy z innych krajów zachodnich się powtórzą tutaj w Polsce, na ulicach naszego miasta.
Mhm. Tak, a jest tutaj organizator? Który, który z panów jest organizatorem?
E, to tam pod namiot raczej trzeba podbić. Pan Michał Beliczyński, taki... O, tutaj kolega pokaże.
Aha, dobra. Dobra, dobra.
Ja oficjalnie otwieram zgromadzenie. Zapraszam wszystkie osoby, które będą występowały tutaj do mnie. Będę po, po kolei czytał. I ja nazywam się Michał Beliczyński, jestem wiceprezesem Okręgu trzydziestego pierwszego, czyli Katowice. Chciałbym wam powiedzieć, że spotykamy się tutaj, żeby zaprotestować przymusowej relokacji osób, tak nazywając ich inżynierowie i lekarze. Dzisiaj jest święto, dzisiaj święto Dzień Patryka. Dzień Pat, Patryk jest też patronem inżynierów, ale nie o tych inżynierów nam chodzi. Słuchajcie, kwestia wygląda następująco. Chciałbym wam pokrótce nakreślić, jak będzie wyglądał nasz protest. Nasz protest jest pokojowy. Proszę nie dać się tutaj komukolwiek dać, sprowokować. Miejmy nadzieję, że przebiegnie on pokojowo, choć sytuacja jest bardzo ważna, bardzo ważna dla nas, mieszkańców Katowic, ale i całego Śląska. Następną osobą, która tutaj wystąpi, jest Bartosz, Bartosz Wojcieszak. Sam się przedstawi i powie o sobie, proszę.
Bartosz Wojcieszak, Wojownicy Wolności Sosnowiec. Dziękuję. Ad vocem. Kilka miesięcy temu brałem udział w proteście, który, który organizowali studenci Uniwersytetu Śląskiego przeciwko temu, co Izrael robi w strefie Gazy. I uwaga, kiedy zabrałem głos i powiedziałem im, że to między innymi Izrael, na co są fakty i konkretne dane, stoi za masową imigracją, to powiedzieli, że już mi głosu nie dadzą, bo każdy z nas jest uchodźcą z powodu zmian klimatycznych i tak dalej. Słuchajcie, kilka lat temu nieżyjący profesor Wolniewicz przecież ujawnił Z Centrum Studiów Judaistycznych, panią Erikę, która powiedziała, że musimy się skupić na jeszcze większym przerzucie imigrantów do Europy, gdzie Izrael praktycznie nie przyjmuje żadnego, tak? To jest celowo. Trzeba rozbić państwa narodowe, o czym mówił profesor Soros, który, którego stypendystą jest właśnie Rafał Trzaskowski w dwa tysiące piętnastym roku na Uniwersytecie w Oksfordzie, z Fundacji Sorosa Open Society, czyli otwarte społeczeństwo. Co to jest społeczeństwo otwarte? Jeżeli nie będzie państw narodowych, nie będzie podstawowej jednostki społecznej, jaką jest rodzina, nie będzie wartości, ludźmi będzie łatwo manipulować. I tu teraz mamy mieć przerzucane tych imigrantów. Jeżeli ktoś mówi, że tu chodzi o integrację, to integracja jest tu takim nomen omen bzdurą totalną. Douglas Murray, Przedziwna śmierć Europy. On opisał, jak ci imigranci zachowują się, że tak powiem, w Niemczech, zachowują się po prostu w Anglii, że y, czym się różni y, Pakistańczyk, który przeniósł się do Niemiec albo do Anglii? Niczym. Wszystko to potem buduje, nie przystosowuje się do społeczeństwa, w którym przyszedł, tylko dostosowuje je do siebie. Czyli osiedla pakistańskie teraz mamy w Anglii, a jeżeli ktoś zwróci uwagę właśnie na przestępczość imigrantów, to jest od razu rasistą. Zobaczmy, jak rząd Starmera zachowuje się wobec Brytyjczyków. Sześć miesięcy na przykład kara za zabicie kogoś maczetą, ale dwadzieścia miesięcy w więzieniu, jak ktoś nagłośni o przestępstwach imigrantów. I tutaj szacunek dla Tomiego Robinsona, który znowu siedzi w więzieniu, który jako pierwszy nie spuścił głowy, kiedy poinformował, że to imigranci są winni gwałtów na młodych Brytyjkach. I tutaj fragment mojego utworu. Módlmy się, kto w Boga wierzy, Tommy Robinson w więzieniu siedzi. On jako pierwszy o przestępstwach imigrantów na młodych Brytyjkach informował, kiedy rząd brytyjski głowę w piasek chował. I tak sobie myślę, nie ten przestępstwo popełnia, kto go dokonuje, lecz kto o nim informuje. I uwaga, taką samą ustawę, czyli penalizację mowy nienawiści chcą nam zrobić. Jeżeli Andrzej Duda podpisze, to nie będzie można o tym mówić. Nie będzie tutaj mówić o tutaj inżynierach, bo to będzie już rasizm, antysemityzm, czyli słowa prawdy będą zakazane. My chcemy takich, którzy pracują. Tymczasem dzieli się naród polski. Przecież od dwa tysiące dwunastego jest ustawa, że za jeden dzień składek, nawet na umowie o dzieło, Ukrainiec w Polsce otrzymuje minimalną emeryturę, a Polak musi robić na to kilka lat. Więc o co to chodzi? O dzielenie. Stara maksyma rzymska, divide et impera, divide et impera, czyli dziel i rządź jest nadal aktualna. Trzeba podburzyć nas, którzy tu normalnie że pracują i, i działają, i trzeba ich po prostu jako sygnalistów skazać za mowę nienawiści, czyli za słowa prawdy. Orwell się kłania. Więc tutaj dziękuję wszystkim za przy, przybycie, a ten, który chce konkretne dane, to przecież pomimo cenzury są takie książki, tak jak mówię, Przedziwna śmierć Europy, tam jest dokładna ta analiza, mamy też wiele materiałów, więc Znajdźmy pokój, że tak powiem, znajdźmy obronę chyba w boskiej opatrzności, jeżeli rząd nie działa dla nas, tylko przeciwko nam, przeciwko obywatelom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To był Piotr Wojcieszak.
Teraz proszę o zabranie głosu Adama Kanię, prezesa Fundacji Twoje Veto oraz wiceprezesa Okręgu trzydziestego pierwszego Nowej Nadziei. Tylko zwrócę uwagę, że przypadkowo na innych ulicach światła się już palą, u nas ciemno.
Przypadek.
Że mam parcie na szkło, to trochę światła się przyda. Witam serdecznie, kochani. Jestem też asystentem posła Grzegorza Płaczka, który też, mam nadzieję, tutaj do nas dotrze. W tej chwili jest w Radiu Katowice w programie na żywo, więc mam nadzieję, że jak tylko skończy ulicę dalej, będzie mógł sobie tutaj szybko do nas przyjść. Czołem, wolni ludzie! Czołem! Dlaczego wolni? No wolność w tym kraju, przynajmniej jeszcze w teorii, polega na tym, że powinniśmy mieć prawo do wyrażania swojej opinii, powinniśmy mieć prawo do tego, żeby protestować, powinniśmy mieć prawo do tego, żeby mówić o tym, że kogoś nie lubimy. Okazuje się, że to nie jest takie oczywiste. I być może na pierwszy rzut oka to, co teraz będę mówił, może nie być spójne z tym, po co tutaj Państwo przyszli. Natomiast jest to wstęp do tego, co nam się szykuje. szóstego marca tego roku Sejm przegłosował ustawę nowelizacja kodeks karny, który przewiduje penalizację od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia za to, między innymi, że powiemy, że nie lubimy obywateli jakiegoś kraju, bo nie potrafią się tutaj kulturalnie zachować. I ta nowelizacja w tej chwili jest w Senacie. Czekamy, czy tam będą poprawki, czy nie. Jak będą, to wraca do Sejmu i idzie do prezydenta do podpisania. To jest tak zwana ustawa kagańcowa. To jest właśnie ustawa, która jest zamachem na naszą wolność. To jest ustawa, która dzięki wejściu w niej w życie moglibyśmy tutaj wszyscy zostać oskarżeni o to, że źle wypowiadamy się na temat ludzi w związku z, po z pochodzeniem. Tak, takie zapisy tam są. I nie ma tam przewidzianej kary grzywny. Jest kara od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. I ta ustawa została przegłosowana. Media jakoś za bardzo nie chcą nic mówić na ten temat. Ciekawe dlaczego.
Dlatego też w związku z tym tematem, a poniekąd też tematem naszego tutaj spotkania, zachęcam Was do tego, żeby, drodzy Państwo, wejść na stronę twoje weto kropka p l i wyrazić swój sprzeciw, swoje weto do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, który pełni jeszcze ten urząd przez kilka miesięcy, i wezwać go do tego, żeby zawetował nowelizację kodeksu karnego. Bo jeżeli te przepisy wejdą w życie, to wszyscy, jak tu stoimy, jesteśmy potencjalnymi przestępcami. Podkreślam, przestępcami. To nie jest wykroczenie. Na ten temat, drodzy Państwo, w sprawie którego tutaj spotkaliśmy się, ja mógłbym chyba już napisać książkę, dlatego że w biurze poselskim Grzegorza Płaczka zajmuję się interwencjami i interpelacjami, które wychodzą z biura. Mam ze sobą kolejny plik interwencji do wszystkich urzędów marszałkowskich w Polsce, gdzie dopytujemy o centra integracji cudzoziemców. W pierwszej turze zapytania, które wysłaliśmy pod koniec tamtego roku, w listopadzie dokładnie rzecz biorąc, wszystkie urzędy marszałkowskie odpisały nam, jakie będą centra integracji cudzoziemców, gdzie one będą, jaki będzie koszt prowadzenia tych centrów i ile w sumie ich będzie na terenie danego województwa. Jeśli Państwo nie wiecie, to na terenie województwa katowickiego, śląskiego będą trzy takie centra. Jedno tutaj, nie wiadomo jeszcze gdzie, drugie w Częstochowie, a trzecie w Bielsku-Białej. Co ciekawe, w przypadku Katowic Urząd Marszałkowski odpisał nam, że te centrum będzie prowadzone w budynku emerytów, księży emerytów na Wita Stwosza, tuż niedaleko. Dlatego ten protest w pierwszej kolejności miał być tam. Ale okazało się, i to jest informacja, którą przekazał nam dyrektor Caritasu, bo Caritas w Katowicach będzie operatorem prowadzącym te Centrum Integracji Cudzoziemców, że to nie jest właściwy adres, że w tym budynku nie będzie Centrum Integracji Cudzoziemców. W związku z powyższym wysłaliśmy kolejną interwencję do y, marszałka y, województwa śląskiego z zapytaniem, no to jaki będzie adres właściwy tego Centrum Integracji Cudzoziemców? Bo ja, jako Ślązak, chciałbym wiedzieć, gdzie to będzie. Czekamy na odpowiedź. W zeszłym tygodniu wyszła kolejna tura szesnastu pytań, szesnastu interwencji do wszystkich urzędów marszałkowskich w temacie Nie tyle co prowadzenia centrów integracji cudzoziemców, ale także w temacie, czy to, tak jak w mediach próbuje nam się sprzedać, czy to będzie tylko takie, taki ośrodek, taki dom kultury trochę dla tych ludzi, gdzie oni tam będą się uczyć języka, że będą mieli wsparcie, prawda, psychologów i tak dalej, czy to będzie regularny hotel dla cudzoziemców. Dopytujemy o to wszystkie urzędy marszałkowskie. Jak tylko będziemy mieli informacje, poseł Grzegorz Płaczek będzie na pewno informował o tym opinię publiczną. I ostatnią rzecz, którą chciałem powiedzieć, dziękujemy miastu za światło. Dawid tutaj wspomniał przede mną o tym, że dziękuję mediom za to, że przybyły i pojawiły się i trochę obkamerowały. Drodzy Państwo, nie miejmy złudzeń. Jedyne, co dzisiaj przeczytacie i usłyszycie w mediach mainstreamowych, pobawię się w wróżkę Sabrinę, to to, że grupka faszystów, grupka nacjonalistów przyszła pod urząd mówić o tym, że nie lubi cudzoziemców. O tym przeczytacie i usłyszycie w mediach. Przykro mi bardzo, ale takie są fakty. Dlatego ja dziękuję wszystkim niezależnym dziennikarzom i osób, osobom, które się w mediach niezależnych czy internetowych poruszają, za to, że tutaj są i dzisiaj to nagrywają i transmitują. Na media mainstreamowe, drodzy Państwo, nie mamy co liczyć. Dokładnie taki przekaz będzie. Ja się na to nie zgadzam. Zachęcam Was Państwo do tego, żeby zaangażować się społecznie. Była propozycja petycji. Można taką petycję wysłać do każdego urzędu, gminy, miasta, wsi. W każdej gminie jest komisja do spraw petycji i musi się pochylić nad takim dokumentem. Jest to bardzo dobre zabezpieczenie do, i, i wyrażenie opinii przez Radę Miejską czy Gminną w tym temacie. I Państwo sami przekonają się, jakie mamy klimaty polityczne w danych, w danych miejscowościach czy w danych gminach. Zachęcam do tego, żeby się nie bać. I zachęcam też, a właściwie nie, nawet nie zachęcam, tylko przestrzegam od takiego myślenia, że a ja tam nie jestem polityczny, prawda, polityka mnie nie interesuje. No nie miejcie Państwo złudzeń, polityka się bardzo mocno interesuje wami, waszym życiem, waszym portfelem i dopóki wy nie zaangażujecie się politycznie, tak, tak, politycznie, to niestety będziemy ten nasz kraj przegrywać. Zachęcam was do Państwa do tego, żeby przemyśleć to, co powiedziałem. Dziękuję bardzo za to, że jesteście i za to, że poświęciliście swój dzisiejszy wieczór, żeby z nami tutaj być. Czołem!
Dziękuję bardzo. To był Adam Kania, prezes Fundacji Twoje Veto oraz wiceprezes Okręgu trzydziestego pierwszego Nowej Nadziei oraz asystent posła Grzegorza Płaczka. I takie dobro na sercu Polski ma również na poseł na Sejm Grzegorz Płaczek, którego właśnie teraz zapraszam, żeby wystąpił. Grzegorzu, proszę cię bardzo.
Witam Was bardzo serdecznie, bardzo dziękuję. Wiem, że zimno, ale dziękuję, że dzisiaj jesteście. Dziękuję za Waszą propolską postawę. Przepraszam również, że jako ostatni występuję, ale dzięki temu pewnie być może niektórzy z Was czekali wiernie, bo na, na to, jak, jak przyjdę na koniec, żeby niemal zamknąć dzisiejsze spotkanie. Po mnie tylko będzie jeszcze Michał Beliczyński występował krótko. Słuchajcie, no jako poseł od kilku miesięcy próbuję zrozumieć fenomen Centrów Integracji Cudzoziemców w Polsce. Wiemy, że ma być tego naprawdę cała masa. Wiemy, że te centra będą i w Katowicach, i w Częstochowie, i w Bielsku-Białej. Wiemy, że jest bardzo duża e, niestety dezinformacja płynąca ze strony rządu, ale również ze strony urzędów marszałkowskich. E, Sam się zmierzam chociażby w Katowicach z pewnego rodzaju albo dezinformacją, albo wprowadzaniem mnie w błąd, dlatego że próbowałem zorientować się i ustalić miejsce, gdzie takie Centrum Integracji Cudzoziemców powstanie. E, Próbuję ustalić, ile to będzie kosztować, ile osób będzie w tych centrach goszczonych. Natomiast są informacje albo wprowadzające mnie w błąd, albo informacje, które po przeczytaniu właściwie nic więcej do tego tematu nie wnoszą. Mogę Was zapewnić, że jako poseł z ziemi śląskiej, z ziemi śląskiej, ale również jako przedstawiciel klubu Konfederacji jestem absolutnym przeciwnikiem temu, żeby takie centra powstawały. Uważam to za zagrożenie dla bezpieczeństwa dla naszych kobiet, dla naszej tradycji, dla naszej kultury. Ze swojej strony robimy co w naszej mocy, żeby budzić również Polaków i uświadamiać ich o zagrożeniach, żeby wskazywać na podobnego rodzaju inicjatywy, które miały miejsce chociażby w Niemczech, we Francji. One się po prostu zwyczajnie nie sprawdziły. Na naszą ojczyznę obecnie trzeba popatrzeć z, pewnego, z pewnej perspektywy, z lotu ptaka, dlatego że te wszystkie kwestie związane z migracją i zarówno z, z migrantami legalnymi, jak i nielegalnymi, to jest jedna wielka polityka, która ma doprowadzić w mojej ocenie do tego, że to, co mamy w Polsce, czyli to bezpieczeństwo, to naszą kulturę, to, do czego się przyzwyczailiśmy, już za niedługo możemy stracić. Chyba że my jako Konfederacja, chyba że my, ludzie świadomi, zaczniemy mówić głośno stop i zaczniemy i podejmiemy działania, rozpoczniemy działania, które mają doprowadzić do tego, że coraz więcej ludzi będzie przychodzić na tego typu spotkania i będzie w swoich domach również mówić o realnych zagrożeniach, a te zagrożenia realne są. Rząd oczywiście będzie mówił, że nad wszystkim panuje. Mogę Państwu powiedzieć to z podniesionym czołem, ale ze smutkiem, że rząd nad niczym nie panuje, dlatego że my nie jedną interwencję poselską Realizując moje również obowiązki, wysyłaliśmy również do M S W I A. Próbujemy ustalić podstawowe rzeczy, ile w Polsce jest migrantów legalnych, ile w Polsce jest migrantów nielegalnych, po przerzucaniu przez granicę na przykład polsko-niemiecką, gdzie oni się docelowo odnajdują, kto ich przejmuje, kto się nimi zajmuje. Na te wszystkie, na te wszystkie pytania wciąż czekam. To jest niesamowite, że poseł musi czekać tygodniami na to, żeby odpowiedzieć, żeby otrzymać odpowiedzi na podstawowe pytania. Jest wiele rzeczy, które są rzeczami również niebezpiecznymi. Tutaj myślę, panowie, mamy pełną świadomość, że w naszych rękach jest również bezpieczeństwo naszych kobiet. Dochodzi do sytuacji takiej, że migranci nielegalni, czyli tacy, którzy przekroczyli w jakiś sposób granice Unii Europejskiej ze, z państwami zewnętrznymi, docierają na przykład do Niemiec. Niemieckie służby wyłupują te osoby i wyobraźcie sobie, że taka osoba, która jest nielegalnie na terenie Unii Europejskiej, która nie posiada żadnego paszportu bądź dowodu osobistego, a to jest nagminne, nie posiada telefonu komórkowego, żeby po loginach, po, po logach nie można było potem namierzyć, skąd taka osoba dostała się na terytorium Niemiec, jest pytana przez służby niemieckie, jest pytana przez niemiecką policję, skąd się dostała na terytorium Niemiec. Taka osoba, która łamiąc prawo, wjeżdżając na, na terytorium Unii Europejskiej, mówi, że przez Polskę, i policja, wierząc na słowo takim osobom, przewozi je do Polski, jak wiemy doskonale, zostawia je często na przystankach autobusowych bądź na ulicach. Co się potem z tymi ludźmi dzieje, jaka jest potem ich historia dalsza, nie wiadomo. Co gorsza, osoby, które w ten sposób trafiają do Polski, i to jest coś, co jest, wydaje mi się, no po prostu karkołomnym rozwiązaniem z punktu widzenia M S W I A i tego, co robi polski rząd, nikt nie bada historii kryminalnej takich osób. Czyli to są osoby, które być może mogły uciec ze swojego państwa, bo na przykład pochodzenia, bo na przykład były tam ścigane za jakieś zbrodnie. Do tego mogło dojść. I oni potem, te osoby, te osoby są potem przerzucane na terytorium Polski i w, w wyniku y, oczywiście tej, tej całej lewicowej polityki, która obecnie jest w Polsce y, y, prowadzona, one, te osoby potem będą w perspektywie miesięcy czy lat nazywane legalnymi migrantami i my potem w Polsce będziemy musieli takie osoby utrzymywać. Druga kwestia, która jest oczywiście kwestią pełną manipulacji, wystarczy sobie znaleźć w internecie stanowiska członków polskiego rządu i również ministerstw, którzy jasno wskazują, że centra integracji cudzoziemców nie będą oferować miejsca, gdzie ktoś będzie się mógł przespać, ktoś będzie się mógł, nie wiem, wziąć prysznic albo że będzie mógł coś zjeść. Ja nie mówię, że mamy nie pomagać ludziom, ale jeżeli, jeżeli rząd tak twierdzi, to znaczy, że manipuluje albo kłamie, albo nie wie, co robi, dlatego że jednocześnie w internecie można znaleźć oficjalne informacje tych jednostek, które będą nadzorować centra integracji cudzoziemców. Mówią, że takie miejsca schronień, miejsca, gdzie ktoś będzie się mógł, krótko mówiąc, zatrzymać i przespać, będą funkcjonowały. Będzie to oczywiście rząd pewnie robił w ten sposób, że urzędy marszałkowskie oficjalnie nie będą czegoś takiego oferować, ale będą podwykonawcy, jakkolwiek zdefiniowani, jacy jakieś fundacje, jakieś stowarzyszenia, które jakimś dziwnym trafem na samym końcu Te podmioty będą otrzymywać z naszych podatków pieniądze, które będą potem wydawane na to, żeby nie pomagać naszym, tylko pomagać tym, którzy są tutaj nie wiadomo z, z jakich powodów. Ja nie chcę przedłużać, wiem, że bardzo zimno. Chcę Państwa zapewnić, że zarówno Nowa Nadzieja, zarówno Ruch Narodowy, zarówno Konfederacja, jak i wszyscy posłowie Konfederacji stoją na straży bezpieczeństwa kobiet, stoją na straży bezpieczeństwa naszej biało-czerwonej flagi. Jesteśmy przeciwni temu, co się obecnie dzieje i próbujemy wymóc, jak tylko jest to możliwe, niemal każdego dnia próbujemy to robić, wymóc na, na rządzie, żeby wreszcie jasno powiedział, w jaki sposób chce rozwiązywać problemy związane również z paktem migracyjnym. Widzimy, co się dzieje w procedurach dublińskich, to wszystko się dzieje na naszych oczach, widzimy te ośrodki, które powstają po stronie Niemiec, widzimy te statystyki, wiemy i mamy pełną świadomość tych stref no go, które są w Szwecji, mimo że oczywiście przedstawiciele polskiego rządu mówią, że takich stref nie ma. Oczywiście, że są, nie chcemy takich stref docelowo, nie chcemy zrobić małego kroku, który w konsekwencji mógłby doprowadzić do tego, że stracimy to, co mamy, a naprawdę w Polsce mamy o co walczyć. I na tym zakończę, bo widzę, że niektórzy się już bardzo tulą. Proponuję, jak widzę męża z żoną, to bliżej siebie zawsze będzie cieplej, temperatura ciała wzrośnie. Niech żyje wolna Polska. Centrum Integracji Cudzoziemców na Śląsku. Mówię głośno nie.
To był poseł na Sejm Grzegorz Płaczek. Jeszcze raz wielkie brawa! Super. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za to, że przyszliście, że w tym mrozie wytrwaliście. Jest, jest nadzieja w narodzie. Mówimy stanowczo nie. I co, tym, tym oto e, ostatnim zdaniem e, zamykam zgromadzenie. Dziękuję wam, że przyszliście. Pozdrawiam. Ja nazywam się Michał Beliczyński.